Witam wszystkich. Co zrobić, jeżeli mamy taką sytuację? <clears throat> Błąd hallotronu. Jeżeli mamy taką sytuację, rozpalamy jeszcze raz. Jeżeli pojawia się alarm błąd hallotronu, to oznacza, że czas zdefiniowany dla alarmu hallotronu jest za krótki. Jeżeli chcemy prawidłowo zdefiniować czas dla alarmu hallotronu, należy wykonać następujący, następującą procedurę. Przejść w tryb ręczny, uruchomić podajnik i zmierzyć czas całego obrotu ślimaka o trzysta sześćdziesiąt stopni. Od momentu, jak czujka zobaczy na halotronie ślimaka metalową część, co wyzwoli impuls, od tego impulsu do tego impulsu. Pokazuję właśnie, jak to będę robił. Widzicie, w tej chwili ślimak obraca się, dopiero wykonał pół obrotu. Około dwunastu sekund zajmuje mu na ćwierć obrotu, czyli na całość będzie około piętnastu sekund. I w tym momencie mamy pełny obrót. Możemy zatrzymać podajnik.
I jest praca P I D. W tej chwili u mnie jest wpisana wartość dziesięć sekund. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli w ciągu dziesięciu sekund od momentu wystartowania nie nastąpi, czujnik hallotronu nie wykryje tej metalowej części wyzwalającej impuls, ślimak i sterownik wejdzie w tryb alarmu. Co trzeba zrobić? Teraz trzeba zmienić wartość, przejść do menu serwis. W menu serwis trzeba odnaleźć, tak to się nazywa kontrola klapy, zabezpieczenie podajnika. W tym zabezpieczeniu podajnika jest podajnik hallotronu załączony i czas alarmu wpisałem dziesięć sekund. Przypomnę, że około pięćdziesiąt sekund zajmuje pełny, tyle czasu potrzeba na wykonanie pełnego obrotu ślimaka, więc należy wpisać wartość większą, większą niż pięćdziesiąt sekund. Może być sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto sekund. Minimalna wartość to jest pięćdziesiąt sekund. Ja wpiszę sześćdziesiąt sekund i to powinno wystarczyć. Można wyjść. Impuls wyzwalający halotron jest tutaj, metalowa śruba obraca się. Cały obrót trwa pięćdziesiąt sekund. Jeżeli startujemy z tego punktu i mamy ustawiono czas podawania przykładowo dziesięć sekund, to przez dziesięć sekund stąd obróci się tyle. Jeżeli w halotronie mamy alarm ustawiony piętnaście sekund, to się nic nie dzieje, ale sterownik wrzuca do pamięci, że tu już było dziesięć sekund skonsumowane. Dodaje następne dziesięć sekund, czyli tu będzie czujnik. Jeżeli mieliśmy wpisane piętnaście sekund, no to już w drugim praktycznie poda- podaniu po dziesięć sekund nastąpi alarm. Jeżeli wpiszemy czterdzieści pięć sekund, to ta zielona wskazówka będzie tu, obróci się sekwencyjnie, dodawany czas będzie czterdzieści pięć sekund, tu będzie ta wskazówka. Jeszcze tyle będzie brakowało do czujki, pojawi się alarm. <clears throat> Jeżeli wpiszemy pięćdziesiąt sekund, to obojętnie z którego punktu Ten metalowy element wyzwoli sygnał. sześćdziesiąt sekund mamy gwarancję, że pełny obrót zostanie wykonany z kawałkiem i się licznik czasów tych sumarycznych impulsów zeruje w sterowniku i on od nowa to wykonuje. Widzicie? Jeden obrót, drugi obrót, trzeci obrót. Wszystkie po pięć sekund. Już w tej chwili jest piętnaście sekund. W sterowniku jest wpisana wartość sześćdziesiąt sekund. Jest piętnaście, będzie dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. Tak więc tak to wygląda. Zachęcam do wykonywania testu. Test wykonany jest na kotle Specstal. Tabliczka znamionowa czternaście K W. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty.
A podajnik typ Janpa z halotronem, jak widzicie.
Trzeba trochę poczekać, zanim się cofną spaliny, aczkolwiek taka ilość węgla stanowi spory opór. To tyle, dziękuję. Zachęcam do testów.